Poświęcamy Tobie, święty Michale Archaniele, Matkę Generalną Samuelę, wszystkie troski i pragnienia jej serca. Niech miecz Twój błyszczy nad nią, odstraszając wszelkie przeciwności, aby jej słowa były jak miecz obosieczny, silne nadzieją jak tarcza wiary, a miłość do zgromadzenia jak pancerz prawdy.
Tobie, święty Michale Archaniele, zarząd generalny, aby nie miał tam wstępu duch zamętu, chcący wykraść siostrom zarządu dar rady i umiejętności.
Święty Michale Archaniele, siostrę prowincjalną Marię Alicję wraz z wszystkimi siostrami całej prowincji brazylijskiej, najmłodszą prowincję naszego zgromadzenia, aby zawsze była młoda i pełna entuzjazmu.
Święty Michale Archaniele, siostrę prowincjalną Dominikę wraz z siostrami całej prowincji niemieckiej, abyś Ty, który jesteś postrachem wojska piekielnego, strzegł dzieł prowadzonych przez siostry tej prowincji od wszelkiego zła i laicyzmu.
Michale Archaniele, siostrę prowincjalną Katarynę wraz z siostrami całej prowincji norweskiej, aby nie ostygł nigdy żar ich świadectwa w tym protestanckim kraju.
Poświęcamy Tobie, święty Michale Archaniele, siostrę prowincjalną Lucynę wraz z siostrami całej prowincji włoskiej, aby przez ich posługę nie umilkł w całym zgromadzeniu głos Kościoła zbudowanego na Piotrze Skale.
Poświęcamy Tobie, święty Michale Archaniele, siostrę regionalną Karolinę wraz z siostrami regionu Rosji, aby poprzez swoją modlitwę i posługę były zwiastunkami dobrej nowiny.
Poświęcamy Tobie, święty Michale Archaniele, siostry posługujące w Kazachstanie, aby modlitwą i cichą służbą nie ustawały w ukazywaniu ludziom drogi do Kościoła.
Poświęcamy Tobie, święty Michale Archaniele, siostry posługujące w Boliwii i Paragwaju, gdzie cztery lata temu papież Franciszek podczas podróży apostolskiej prosił o pokój, zrównoważony rozwój i sprawiedliwość społeczną.
Poświęcamy Tobie, święty Michale Archaniele, siostry posługujące w Danii i Szwecji, aby były silne wiarą i umacniały tych, którzy zagubili dar wiary.
Święty Michale Archaniele, siostry posługujące w Tanzanii, która niemal po stu pięćdziesięciu latach działalności ewangelizacyjnej nadal potrzebuje misjonarzy, aby wytrwale głosili Słowo Boże, opatrywali rany ludzkich serc.
Poświęcamy Tobie, święty Michale Archaniele, siostry posługujące na Ukrainie, aby dodawały odwagi ludziom doświadczonym cierpieniem i wojną.
Poświęcamy Tobie, święty Michale Archaniele, siostry posługujące na Węgrzech, w miejscu urodzin naszej patronki świętej Elżbiety, dla każdej z nas miejscu szczególnym.
Poświęcamy Tobie, święty Michale Archaniele, Siostry posługujące w Czechach, kraju, który potrzebuje szczególnej obecności osób konsekrowanych.
Poświęcamy Tobie, święty Michale Archaniele, siostry posługujące w Ziemi Świętej, która tak bardzo potrzebuje pokoju i międzyreligijnego pojednania.
Poświęcamy Tobie, święty Michale Archaniele, siostry posługujące w Gruzji, aby poprzez swoją samarytańską posługę spełnianą w duchu miłości miłosiernej były wsparciem dla najbardziej potrzebujących.
Poświęcamy Tobie, święty Michale Archaniele, siostry posługujące na Litwie, tak bardzo bliskiej naszym sercom, ale potrzebującej szczególnej modlitwy.
Poświęcamy Tobie, święty Michale Archaniele, prowincje polskie naszego zgromadzenia, aby nieustannie tętniły życiem wolnym od wpływów światowych, inspiracją charyzmatu dla naszego zgromadzenia, iskrą nadziei dla zagubionego świata, bastionem duchowości zlaicyzowanej kultury, latarnią dla giniących, ginących w odmętach grzechu, beznadziei i braku miłosierdzia. Poświęcam Tobie, święty Michale Archaniele, siostrę prowincjalną Hieronimę wraz z siostrami całej prowincji katowickiej. Poświęcam Tobie, święty Michale Archaniele, siostrę prowincjalną Martę wraz z siostrami całej prowincji nyskiej. Poświęcam Tobie, święty Michale Archaniele, siostrę prowincjalną Kamilę wraz z siostrami całej prowincji poznańskiej. Poświęcam Tobie, święty Michale Archaniele, siostrę prowincjalną Katarzynę wraz z siostrami całej prowincji toruńskiej. Poświęcam Tobie, święty Michale Archaniele, siostrę prowincjalną Samuelę wraz z siostrami całej prowincji warszawskiej.
Poświęcam Tobie, święty Michale Archaniele, siostrę prowincjalną Paulę wraz z siostrami całej prowincji wrocławskiej.
Poświęcamy Tobie, święty Michale Archaniele, aspirantki i postulantki w naszym zgromadzeniu, aby zły duch nie złamał ich odwagi potrzebnej do oddania życia Bogu.
Poświęcamy Tobie, święty Michale Archaniele, siostry nowicjuszki wraz z siostrami mistrzyniami, aby przeciwnik nasz szatan nie skłonił ich do niegorliwości w formowaniu serc swoich.
Poświęcamy Tobie, święty Michale Archaniele, siostry juniorystki wraz z siostrami mistrzyniami, aby ojciec kłamstwa nie zwiódł ich woli i z radością odnawiały swoje śluby i postanowienia.
Poświęcamy Tobie, święty Michale Archaniele, dziewczęta, które słyszą głos Chrystusa, aby nie bały się wezwania do życia zakonnego w elżbietańskim charyzmacie.
Poświęcamy Tobie, święty Michale Archaniele, wszystkich członków Wspólnoty Apostolskiej Świętej Elżbiety, aby w swoich rodzinach byli świadkami Chrystusa.
Poświęcamy Tobie, święty Michale Archaniele, wszystkich kapłanów, którzy posługują naszemu zgromadzeniu, wszystkie zgromadzenia zakonne, aby wszyscy poświęceni Bogu byli mocni wiarą, nadzieją i miłością.
Poświęcamy Tobie, święty Michale Archaniele, naszych rodziców, rodzeństwo i krewnych, abyś umacniał ich wśród trudnych doświadczeń i był tarczą przeciwko piekielnym nieprzyjaciołom za życia i w godzinie śmierci.
Poświęcamy Tobie, święty Michale Archaniele, zgromadzenie sióstr świętej Elżbiety, nasze zgromadzenie, abyśmy zawsze były czytelnym znakiem wartości rad ewangelicznych, czystości, ubóstwa i posłuszeństwa.
Jezu, stojąc przed Tobą z całą naszą świadomością, pragniemy w akcie oddać się świętemu Michałowi Archaniołowi, aby należeć do grona jego czcicieli i przez to uwielbiać Ciebie, Panie, całym swoim
Panie nasz święty Michale, ku prośbom naszym się skłoń, ucisz świata wzburzone fale, niech ciemne moce drogi padną.